Cześć, witam na kanale Gameralnie. Sony zdaje się otwierać coraz bardziej na rynek gier PC. Jest to z pewnością kolejny element strategii, którą jakiś czas temu zapowiedział Hiroki Totoki tuż po odejściu Jima Ryana z PlayStation. Rynek PC staje się po prostu coraz atrakcyjniejszą areną dla wydawców kojarzonych głównie z konsolami. Dajcie znać w komentarzach, gdzie waszym zdaniem leży przyszłość gamingu, które platformy nabiorą znaczenia, a które je stracą. Na dzień dobry nawiążę jednak do słów Straussa Zelnicka z Take-Two Interactive, czyli wydawcy GTA 6. W tej chwili obserwujemy ogromny wzrost na rynku komputerów osobistych. Udało mi się zaobserwować, że otwarte formaty będą się nadal rozwijać. PC to otwarty format. Myślę, że w przyszłości PC będzie coraz ważniejszą częścią branży, a wsparcie dla niego wcale nie jest dla nas skomplikowane. Pełniejszą wypowiedź znajdziecie pod linkiem z opisu filmu, a szerszy kontekst wypowiedzi dotyczył opłacalności tworzenia portów gier na takie platformy jak Xbox Series S. Jak widać, nie tylko Sony czy Microsoft widzą konieczność ekspansji swoich gier na komputery osobiste. U Xboxa to oczywiście żadna nowość, ale dla PlayStation dość istotna zmiana, która od czasu wydania Horizon Zero Dawn na PC postępuje coraz szybciej. Dlaczego warto śmielej oferować swoje dotychczas ekskluzywne gry na PC z mniejszym opóźnieniem niż dotychczas? Bo prawdę mówiąc, Sony jak na razie odgrzewało swoje kotlety ze sporym poślizgiem. Wyjątkiem, który okazał się słuszną decyzją, była premiera Helldivers 2. Gdyby została ona ograniczona jedynie do konsol PlayStation, z pewnością nie okazałaby się tak wielkim sukcesem. Spora część graczy uruchomiła grę właśnie na PC i z tej platformy pochodziła lwia część wpływów do portfela Sony. Nie obyło się bez kontrowersji, ponieważ gra została po 4 miesiącach wycofana ze sprzedaży na Steamie w 177 krajach. Sony nagle zaczęło wymagać od graczy posiadania konta PlayStation Network, a w tylu krajach nie było możliwości jego założenia. To był dla mnie niezwykle dziwny strzał w kolano. Spotkało się to oczywiście z falą zasłużonego hejtu ze strony graczy i zaowocowało wycofaniem się Sony z tej decyzji. W oficjalnym komunikacie padły nawet następujące słowa. Wciąż uczymy się, co jest najlepsze dla graczy na PC, a wasze opinie są bezcenne. Sony zatem wyciąga wnioski, bo jak donosi Insider Gaming, firma znosi różne ograniczenia dotyczące zakupu gier PlayStation na platformie Steam. Jako przykład podają remaster gry Horizon, dla którego zniesiono ograniczenie zakupu dla ponad 100 krajów. Dotyczy to również gry God of War Ragnarok, omawianego Helldivers 2 i Stellar Blade, które zadebiutowało na PC 11 czerwca tego roku. I jakiż to był debiut. Również Insider Gaming donosi, że gra na PC rozchodziła się 19 razy szybciej niż po publikacji na PlayStation.
Stellar Blade w ciągu 3 dni znalazło milion nabywców na Steamie. W przypadku PlayStation osiągnięcie takiego wyniku zajęło prawie 2 miesiące. Linki do artykułów oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Można rzec, że w sumie dla Sony to nawet lepiej, bo mają dobrą sprzedażową passę przez dłuższy okres czasu. Może nawet uda się komuś sprzedać grę 2 razy na konsolę i na PC, bo na to z pewnością liczą w dalszej perspektywie twórcy GTA 6. Jest to jednak ryzykowne podejście. Stellar Blade jest obiektywnie dobrą grą i dlatego jest popularna. Nie zaszkodziło jej zatem rozproszenie działań marketingowych na przestrzeni całego roku. Największą uwagę bowiem tytuł skupiał na sobie przy okazji premiery na PlayStation. Wtedy panowała największa ekscytacja i teoretycznie grę było sprzedać najłatwiej. Teraz trzeba sięgnąć po kolejne nakłady, aby ożywić zainteresowanie graczy. Niemniej, jak widać, dobry tytuł broni się niezależnie od okoliczności. Co jeśli jednak gra byłaby gorszej jakości? Z pewnością odwleczenie premiery gry na PC nie wyszłoby na dobre słupkom sprzedaży. W takich sytuacjach lepiej trafić z grą od razu do jak największego grona kupców. Czy przyszłość należy zatem do komputerów PC, a konsole staną się w niektórych przypadkach przestrzenią do beta testów gier? Nie sądzę, bo wciąż oferują wygodę nieporównywalną z tą oferowaną przez komputery osobiste, a to, że niektóre gry pojawiają się na nich kilka miesięcy wcześniej, też stanowi jakąś zachętę. Główną ich zaletą jest pracujący na nich przyjaźniejszy użytkownikowi system operacyjny. Poza tym wystarczy spojrzeć na wyniki sprzedaży Switcha 2 i już wiadomo, że producenci konsol nie powinni się za bardzo martwić sprzedażą swojego sprzętu. Nawet mimo tego, że ilość sprzedanych konsol w tej generacji była nieco poniżej oczekiwań. Wiemy już o eksperymentach Microsoftu, który najwyraźniej chce, by Xbox był coraz bardziej kojarzony z PC niż konsolą w tradycyjnym rozumieniu tego słowa i sprzętu jako takiego. PlayStation zdaje się iść sprawdzoną drogą, choć również pewnym zagrożeniem dla nich może w końcu okazać się chmura, zdobywająca coraz większą ilość zwolenników. Poza tym wbrew Sony ich własne gry, czy tego chcą czy nie, mogą finalnie wylądować na Xboxie, co jest również konsekwencją podejmowanych przez nich działań. Wszystko za sprawą prac zielonych nad rozwojem systemu operacyjnego na nadchodzący sprzęt do grania. Zatem jeśli kolejna konsola Xboxa jakimś cudem będzie w stanie uruchamiać również gry PC, to uruchomimy na niej wszystko to, co w tej kwestii ma do zaoferowania Sony. Microsoft ma w końcu Windowsa, a Sony nie. Jak mówią panowie z Digital Foundry w kontekście nadchodzącego przenośnego Asusa do Xboxa, jeśli Microsoft zdoła zmodyfikować swój system na tyle, żeby sprawował się podobnie do tego, z czym mamy do czynienia na ich obecnej konsoli, to mogą mieć tutaj potencjalny hit. Nie chodzi wyłącznie o ich Urządzenia, ale również innych producentów, z którymi będą rozprzestrzeniać swój system operacyjny. Dzięki takiemu wciskaniu go gdzie się da, pozyskują przy okazji ogromne ilości danych płynących z urządzeń. Mogą one zostać wykorzystane w komercyjny sposób, w jaki dokładnie nie wiem, bo jest to dla mnie czarna magia, ale z pewnością mają one ogromną wartość, która przełoży się na znaczące wpływy do portfela korporacji. Dlatego zaczynają przykładać coraz większą uwagę do ulepszania systemu Windows w taki sposób, aby był względnie otwartym systemem, na który każdy może przygotować oprogramowanie w postaci gier. Od zaplecza będzie to wciąż zwykły system znany z PC, ale skrojony na potrzeby gamingu, na różnego rodzaju konsolach przenośnych lub specjalnie skonfigurowanych zestawach PC różnych producentów. One w przyszłości mogłyby zastąpić dotychczasowe konsole. To z pewnością ułatwi pracę deweloperów, którzy nie będą musieli przygotowywać osobnego portu na konsolę. Przypomina to generalnie próby podejmowane przez Valve we współpracy z Alienware w 2015 roku, mające na celu stworzenie Steam Machine. Temat rozszedł się po kościach, ale Valve wciąż pracowało nad własnym OS-em i finalnie zaprezentowało również Steam Decka, który w pewien sposób spopularyzował jeszcze bardziej po sukcesie Nintendo Switch ideę konsol przenośnych. Panowie z Digital Foundry przypominają również, że na horyzoncie widać koniec modelu subwencjonowania konsol. Według nich mówił o tym Phil Spencer i patrząc na zmiany cen Xboxów i cenę chociażby PS5 Pro, można przyjąć, że faktycznie tak się stanie. Przypominam, że dotychczas Xbox lub PlayStation sprzedawali konsole ze stratą, licząc na to, że odrobią je sprzedając gry. Powtarzam trochę jak mantrę, że teraz wszystko zależy od tego, jak daleko Microsoft posunie się w optymalizacji Windowsa pod gry. Na chwilę obecną, według użytkowników, SteamOS radzi sobie lepiej i jest bardziej user-friendly, ale to może się zmienić i wiele nam o tym powie debiut Xboxa od Asusa końcem tego roku, bo zakładam, że będzie mu towarzyszyć update systemu operacyjnego. Windows jest oczywiście bardziej otwarty od SteamOS, bo obejmuje możliwość korzystania z launcherów innych niż Steam. Co więcej, można instalować gry od Epic Store, korzystać ze sklepu Xboxa i całej oferty Game Passa, a o innych EA Sportsach, Ubisoftach czy Amazonach nie wspomnę. Można zatem na nim zrobić więcej, pytanie, czy wygodniej, łatwiej i wydajniej niż na SteamOS. Istnieje również duże prawdopodobieństwo, że Windows zaoferuje launcher, z którego odpalimy nie tylko gry z oferty Xboxa. Zatem nie będzie trzeba przeskakiwać pomiędzy aplikacjami, żeby pograć w gry z różnych źródeł. Aktualnie testerzy mają już dostęp do wersji aplikacji Xboxa na komputerach PC gdzie możemy uruchamiać gry z naszej biblioteki Steama. Zatem nie mówimy już o żadnym science fiction, ale czymś, co właśnie się dzieje. Zresztą eksperymentów Xboxa z producentami hardware'u to jeszcze nie koniec. Insider Gaming ledwo co doniósł o współpracy Xboxa z Metą, a chwilę później ogłoszono debiut zestawu VR sygnowanego właśnie znaczkiem Xboxa. Więcej sprzętów do grania od różnych producentów? Dla mnie w porządku. Pytanie, co nam one zaoferują oryginalnego oprócz obsługi Game Passa? Ale chyba na tej funkcji zależy Microsoftowi najbardziej. Tak czy siak, wiele wskazuje na to, że rynek gier będzie zwolna dryfował w stronę komputerów PC, bo tam znajdują się spore pieniądze, a wojny konsolowe mogą przerodzić się w walkę o komputery PC. W dużej mierze za sprawą twórców systemów operacyjnych takich jak Windows czy steam OS. Jakie w tym konflikcie może zająć stanowisko PlayStation? Na chwilę obecną wydaje się, że tylko dostawcy gier, ale pamiętajcie, że pracują nad swoją własną konsolą przenośną, która może okazać się niekoniecznie urządzeniem do uruchamiania wyłącznie gier tworzonych na system operacyjny działający na konsolach Sony. Wszak krążyły również swego czasu plotki o chęci stworzenia przez nich własnego launchera i sklepu z grami na PC. To tyle na dzisiaj. Będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.